Hej, hej, hej. Witamy w kolejnym odcinku. Jeśli masz taki problem, że twój pies się nudzi, to mamy na to proste rozwiązanie, a mianowicie Ola przed chwilą po mieszkaniu porozkładała psu smaczki, zamknęła ją w łazience i po...
Najpierw zamknęłam w łazience, potem porozkładałam smaczki i wtedy ją wypuściłam na poszukiwanie. Więc y, tak robimy czasem, jak chcemy Lilkę zająć. Ona bardzo jest zaangażowana w tego typu poszukiwania, więc, yy, bo to jest też takie fajne, na przykład inne trochę od noseworku, bo jednak w noseworku to ja muszę być zaangażowana i patrzeć, co ona robi, żeby w odpowiednim momencie ją nagrodzić. A tak jak ja na przykład, my teraz pracujemy, a Lilka pospała, pospała i potem wstała i miała takie, a, no ja pomyślałam, może ci się nudzić. Więc porozkładamy jej te smaczki i ona chodzi sobie wtedy, szuka i wydaje mi się, że lubi to.
A dodatkowo przypięliśmy psu kamerę tu na obroży na dole, więc widać nawet nieźle. Nie idealnie, bo ma mnóstwo futra oczywiście wszędzie. A może ją wygolimy gdzieś.
Tak.
<laughs> Także to co zobaczyliście już, albo teraz oglądacie, albo zaraz będzie. Jeszcze nie wiem, jak to pomontuję.
Uwaga, szukaj.
No i co? Jest chyba potencjał w tych ujęciach z psa, co? Wiadomo, sierść bardzo zasłania, yy, ale uważam, że po prostu będzie można coś z tego wyrzeźbić fajnego. Widzę, Ola, jak patrzysz w telewizor, bo to już się teraz wytłumaczę przed tobą i przed widzem może też, że nie chciałem, żeby ten film to był taki film o, sto filmów, daily vlogów za nami, dziękujemy, chlip, chlip. Na to,
Chlip, chlip.
na to jeszcze przyjdzie czas. Nagramy to kiedykolwiek indziej.
Kiedy? Tak, na pewno będziemy za trzy miesiące mówić yy, chlip, chlip, sto dni.
W przyszłym tygodniu możemy nagrać taki film.
A tam, w przyszłym tygodniu umówiliśmy się na inny film. To już wszystko daj. W przyszłym tygodniu. Na pewno już na, najlepszy odcinek.
Dobra, nie słuchajcie jej. Przerwa na chwilę, tutaj Patryk z przyszłości montuje właśnie to, co tam zaraz będziecie oglądać i strasznie zaczęło mrugać światło. Ta kamerka, ja to nagrywałem tym Osmo Nano, tym wariatem to nagrywałem i nie poradził sobie za dobrze z tymi momentami, jak ja tak obracam kamerę na mnie, na Ole, na mnie, na Ole i on co chwilę łapał światło, gubił, Więc będą takie krótkie momenty, że to światło w tle miga, a że przed każdym poważnym filmem jest taki napis w stylu, żeby uważać, jak masz jakąś epilepsję czy coś, to ja również tutaj uprzedzam. Ale to są tylko takie małe fragmenty, mam wrażenie. W sensie raczej krótkie niż dłuższe. No, to tyle chciałem powiedzieć. Yy, oglądajcie dalej. Warto, warto.
Najlepszy <laughs> odcinek na chlip, chlip sto vlogów to jest moim zdaniem vlog, zgadnijmy który? Setny. Czemu nie możemy zrobić dzisiaj chlip, chlip?
No to zrób.
Nie, dobra, a co ty chciałeś? Pokaż mi swoją wersję i zobaczymy, która lepsza.
Że po prostu zrobimy sobie takie podsumowanie kiedy indziej. A w tym filmie poprosimy ludzi o komentarze, co wspominają najfajniej. Patrzcie na jej minę, jak ją zatkało. <laughs>
Bo uważam, że moglibyśmy zrobić dzisiaj chlip, chlip i poprosić o komentarze. To dało się połączyć.
No ale wtedy już nikt nigdy nie zobaczy naszej reakcji na te komentarze, a tak będziemy mogli nagrać, a myślę, że to będzie fajne.
Dobra, przekonałeś mnie. Wygrałeś tym argumentem. Nie będzie żadnego chlip, chlip. Będzie zwykły vlog. Nie proście.
No chociaż ciężko dzisiaj coś wyrzeźbić, bo Ola jest coś dzisiaj wyjątkowo zapracowana, strasznie dużo siedzisz.
Jak mnie to denerwuje, ja miałam mieć dzisiaj w miarę luźny dzień, podopinać ostatnie tematy i jechać na weekend z koleżankami. Tymczasem siedzę, montuję, montuję, montuję. To jest teraz trzecia rzecz, którą ja właśnie montuję, a jeszcze mam na liście. Myślę, że zrobię to i pójdę się już pakować, ogarniać, malować, bo, bo ja, słuchajcie, wybywam na weekend.
Bo co robisz?
Co prawda nie, nie za daleko, jakieś dziesięć minut od domu. <laughs>
Na nocowanie do ogródka w namiocie?
Akurat nie w namiocie, ale my z moimi przyjaciółkami robimy sobie tak, że co jakiś czas umawiamy się razem na weekend. Czasem są to wyjazdy, a czasem się umawiamy u jednej z nas po prostu i cały weekend spędzamy razem. Ja Wam mogę od razu powiedzieć, co się na takich wyjazd- wy- wyjazdach czy spotkaniach dzieje w trzech słowach. Dobra, nie w trzech słowach, ale w bardzo...
Narki!
<laughs>
<laughs>
Siedzimy, gadamy przy stole albo na kanapie, gdzie tam na czym się da i po prostu siedzimy i gadamy i praktycznie przez dwie doby nie dzieje się za bardzo nic więcej. Trochę coś zjemy, ewentualnie pójdziemy na jakiś spacer, ale na przykład w ogóle nie ma takich sytuacji, żebyśmy siedziały i coś razem oglądały. Nie ma na to czasu, bo my po prostu nie możemy się nagadać. My, <laughs> to jest w ogóle zabawne, bo my praktycznie codziennie ze sobą rozmawiamy, mamy taką otwartą, znaczy otwartą, no taką chodzi mi, że konwersację na Messengerze, na której już się nie witamy i nie żegnamy, bo ona po prostu cały czas żyje, rozmawiamy ze sobą ciągle, nagrywamy sobie głosówki, co tam u każdej z nas, więc my jesteśmy no dość na bieżąco.
Ale i tak na takich spotkaniach nie, nie możemy, nie wiem, powstają jakieś nowe tematy, na które nie było miejsca na konwersacji i po prostu cały czas gadamy, śmiejemy się i to są moje ukochane spotkania z nimi, no bo w końcu możemy, bo czasem jak się spotkamy, tak wiecie, na jakieś tam kolację czy wyjście, no to to jest kilka godzin i tyle. A tutaj mamy cały weekend razem, będziemy siedzieć, jeszcze będzie padał deszcz, więc nawet nie będzie opcji na jakieś atrakcje na zewnątrz, tylko będziemy po prostu cały czas siedzieć, gadać i to jest Mój, moja najlepsza forma terapii. Jak ostatnio pytałam na Instagramie, jakie ludzie mają takie sposoby na spędzenie czasu, na taki super odpoczynek, na robienie rzeczy tylko dla siebie, no to tam w ogóle bardzo, bardzo dużo ludzi napisało, chociaż dużo rzeczy się powtórzyło. Na przykład bardzo dużo ludzi robi, robi kolorowanki na drutach, czytanie książek. Takie, takie rzeczy to były chyba trzy takie najpopularniejsze. Bardzo rzadko były spacery z psem. To jest ciekawe.
Mnie bardziej ciekawi, że robienie na drutach było wysoko.
No, w sumie tak, ja nigdy nie próbowałam, ale może to jest coś fajnego. Kilka razy się pojawiło i od razu mnie to zainteresowało, bo wydaje mi się, że mi by się to spodobało, takie jakby wyklejanie obrazków takimi małymi diamencikami. A, a wymieniłam, a powiedziałam kolorowanki, ale to się zaliczają i zwykłe kolorowanki kredkami i malowanie po numerach, to co ja robię. No w każdym razie pytałam się na Instagramie o to, co ludzie robią właśnie takiego dla siebie, żeby tak serio głowa odpoczęła, bo wyszło, znaczy to już w sumie dawno wyszło, ale tak mocniej miałam ten temat ostatnio na terapii i sobie zdałam sprawę, jak, jak ten temat u mnie leży. I teraz będę mogła we wtorek przyjść na terapię i powiedzieć, jaki miałam wspaniały wypoczynkowy weekend, bo to jest, to mi tak czyści głowę, my po prostu... To jest tak relaksujące, że my po prostu siedzimy i się zajmujemy jakby tylko swoimi tematami. Nie muszę myśleć, co tu jeszcze z pracy, co tutaj, może coś posprzątam, ugotuję, może zapomniałam maila wysłać. Jakby to zostawiam za drzwiami i siedzimy tylko i sobie rozmawiamy. W ogóle ciekawa jestem, jak często inne dziewczyny też tak spędzają razem czas. Bo w sumie, znaczy tak spotykać się i gadać to pewnie tak, ale to, że my mieszkamy wszystkie w jednym mieście, a i tak spotykamy się na weekend na nocowanki, to wydaje mi się jest takie może trochę bardziej nietypowe.
Myślę, że tak.
A to, to co, co ty myślisz, fajne? Ty byś tak chciał z chłopakami?
<laughs> Dla mnie fajne, bo mam chatę wolną. <laughs>
<laughs> Ja pytałam, czy ty byś tak chciał dla siebie.
No, może. Tylko my byśmy nie siedzieli i nie gadali, tylko właśnie mi się marzy takie na przykład LAN party. Każdy ma podłączony komputer i wszyscy razem ciupiemy w jakieś Call of Duty albo w coś. Mm.
Brzmi jak zabawa. <laughs> Dobra, bo ja muszę tutaj skończyć robotę, żeby móc...
<laughs> No, przepraszam, że cię tak zagadałem.
Przepraszam, że stanąłem pod telewizorem, powiedziałem, Ola, ja sobie coś tylko nagram. <laughs> I ty zaczęłaś się tak udzielać i dalej gadamy.
Nie, nie, nie. Cofnij. Powie- zagadałeś mi, powiedziałeś, o, widzę twój wzrok. I to mnie odpaliło.
<laughs> A no tak, bo to był wzrok odnośnie telewizora, bo ponieważ chciałem, żeby to był normalny vlog, taki zwyczajny, to chciałem jakieś głupoty pogadać. I głupoty, które mam do opowiedzenia, są następujące. Jestem po seansie Legalna Blondynka i Legalna Blondynka dwa i uważam, że to są filmy wspaniałe, ponadczasowe, z wielką puentą i przekazem. Legalna Blondynka dwa, powiedzmy tylko o tym, żeby nie zanudzać dwoma, bo jestem z nim bardziej na świeżo. Laska jedzie do Waszyngtonu walczyć o to, żeby kosmetyki nie były testowane na zwierzętach. Wspaniała misja. Pokazuje, że nieważny jest wygląd, tylko co masz w głowie. Trzy. Pokazuje ten film, jaka polityka jest brudna, hatfu na nią, bo ona tam po prostu musi się ba- babrać w takim bagnie, że to szkoda gadać. Po czwarte, miłość. Tutaj jest pokazane, jak powinien wyglądać idealny związek. Jej narzeczony ją wspiera, zmienia swoje plany, żeby było tak, jak ona jakby potrzebuje, chociaż ona tego od niego nie wymaga. E, relacje ludzkie. Ona idzie do nowej pracy, gdzie pokazuje takim szarym myszkom, że wcale nie muszą być takie szare, że mogą być właśnie do przodu, hej ho, takie o. I to się wszystko dzieje w ciągu półtorej godziny. Swoją drogą, czy możemy znormalizować, że filmy z powrotem trwają półtorej godziny? Ja chciałem iść na nowy film z DiCaprio, jest jakiś w kinach i on trwa ponad dwie. Nie wysiedzę tyle. Kiedyś wszystkie trwały po, po dziewięćdziesiąt minut i było dobrze. I Legalna Blondynka dwa to jest film, który wam serdecznie polecam. Tyle chciałem powiedzieć, tyle ode mnie. Widziałaś, Ola, jak oglądałem?
Co?
Legalną Blondynkę dwa?
No nie oglądałeś, robiłeś milion rzeczy w międzyczasie i to leciało w tle.
Przecież ja tam musiałem w pewnym momencie cofnąć, jak zobaczyłem y, mamę pieska, y, na którym są testowane kosmetyki.
No. Patryk, ale nie siedziałeś i nie oglądałeś tego, więc to nie jest takie, że ty sobie puszczasz do oglądania.
Ola, ja właśnie miałem trzy minuty polecania tego, a ty teraz mówisz na koniec, ty się nie siedziałeś i tego nie oglądałeś.
Powiedz mi, ile z tylko półtorej godziny siedziałeś i patrzyłeś w telewizor?
Połowę. Ale resztę słuchałem. <laughs> Właśnie ty jesteś cała ty. Od wczoraj mi tylko podcinasz skrzydła. Tylko. Co?
Dobra, siedział, siedział, oglądał, dwa razy puścił jedno po drugim i tak o siedział i tak opatrzył, ale ciekawe.
Idź już. Idź już może do tych koleżanek, ty.
Dobre były naleśniki, pyszne, pyszne. Pójdziemy razem na zakupy.
Ale jeszcze telefon ci zaraz padnie.
Jakie chcesz zakupy zrobić?
No takie ubraniowe. I tak, i, i tak będziemy mogli wejść i po piętnastu minutach wyjść.
<laughs>
I będzie tak fajnie.
A dzisiaj spaghetti zrobiłem, smakowało?
Czemu ty tak skaczesz po tematach?
No bo rozmawiamy o tym, że naleśniki zrobiłem.
O zakupach już było.
No ale to mnie nudzi.
<laughs> Nawet jeszcze nie poszliśmy na te zakupy, a ty już jesteś znudzony. Dlatego chodzę z Anią. <laughs> Tak, Patryk zrobił dzisiaj spaghetti. Pyszne było. Dziękuję. Naprawdę było pyszne, tylko mało soli musiałam sobie dosalać.
Drodzy Państwo, jeszcze w segmencie polecania rzeczy do obejrzenia chciałem jedną rzecz powiedzieć. Ktoś z Was może kojarzyć taką grę jak Splinter Cell. Wyszedł teraz serial animowany Splinter Cell Death Watch na Netflixie. I uwaga, ciekawostka. Polska górą. Akcja się dzieje w Polsce. Normalnie są sceny podpisane Suwałki Poland i jest motyw, że on jedzie do Gdańska. I zobaczcie, tutaj sobie nawet wyrobił lewy paszport polski. Na imię Miłosz ma, a na nazwisko Bolesław. <laughs>
Czemu tak?
I, I normalnie powiem ci, że bardzo dużo rzeczy jest takich, że się zgadza, tak jak tutaj przynajmniej patrzę, to wygląda dość normalnie. Gdzieś w internecie mi tylko mignęło, że PESEL mu źle coś napisali niepoprawnie do daty urodzenia. Ale jeszcze co dodam, że ja znam kogoś, kto był w Stanach i znam kogoś, kto mieszka w Polsce. I widać, że serial nie był robiony w Polsce, tylko przez ludzi z Ameryki. Dlaczego? Bo na przykład pstryczki, kontakty są amerykańskie tutaj. Wiesz, niby Suwałki, a są to takie cyk-cyk, a nie takie cyk-cyk. I tak samo wydaje mi się, że to się nie zdarza, żeby zlewy w Polsce miały dwa kurki, na ciepłą i na zimną. Raczej jest jeden zawsze, nie? Przekręcasz. A tu w serialu były ten. Więc widać, że... No widać, że ktoś jakby fajnie to osadził, bo tam jest Gdańsk w ogóle momentami pokazany, ale jednak nie zrobili konkretnego researchu.
Trochę, pew... znaczy pewnie masz rację, chociaż e, wczoraj widziałam dziewczynę, która urządza właśnie mieszkanie i była i wybierała właśnie te pstryczki do światła i były do wyboru te takie, takie amerykańskie.
No, no ale to jakiś, to jakiś stary domek na Suwałkach.
Więc...
W Suwałkach to chyba nie.
Mhm. Hmm.
I psa mają, border collie.
Czemu nie Australijczyka?
Nie wiem. Tak mi się wydaje, że to border collie wygląda jak border collie jak dla mnie. Także jeszcze to polecam. A i co, to jeszcze raz poproszę, jakbyście mogli w komentarzu pod tym filmem pisać: o, to było cudowne sto odcinków.
<laughs>
Najlepiej wspominam, jak w odcinku trzydziestym siódmym Ola robiła owsiankę.
Nie, ale może nie tak, że w konkretnym którym, ale po prostu jak myślicie scenka z daily vlogów, to co wam przychodzi do głowy? Jakiś, to może być coś na, na maksa randomowego, ale po prostu nam będzie fajnie, nawet jak ktoś napisze, o, jak szliście wtedy No nie wiem, może. No i Lilka się wytarzała w żabie. No nie wiem, to akurat jest dość charakterystyczne, ale...
Dość świeże. A to ja ci mogę powiedzieć. Ja na przykład nie wiem dlaczego, ale dobrze wspominam, jak byliśmy na naszą rocznicę, czyli to tam jeden z pierwszych vlogów na sushi i nagrywałem, jak ty pałeczkami jesz i nie mogłaś złapać. <laughs> I to jest jakieś takie miłe wspomnienie w mojej głowie.
A, fajne. Czekaj, to teraz ja muszę jakieś wspomnienie wziąć. Ja pamiętam, jak y, skończyliśmy spotkanie w Warszawie i ty mnie zabrałeś przy jakiejś takiej fontannie.
Tam, gdzie ta woda tak leciała.
Tak, gdzie ta woda tam leciała i to mi się tam tak podobało. Ja ci mówiłam, Patryk, co to jest? Leci woda, no super. Ale fajnie, bo takie mam dobre wspomnienia z wspominania po prostu tego spotkania i że ty mnie tam wziąłeś na takie podsumowanie i to było spoko.
No, także proszę, żebyście wy też napisali swoje w zamian, żeby nie było, że za darmo. W zamian wrzucę wam fajną ostatnią scenę do tego filmu. Wynegocjowałem ją z Olą. No i co? Nudny dzień. Nie ma nic do vlogowania.
No takie jest życie. Nie zawsze się coś dzieje, moi drodzy.
Takie jest życie, widzicie? Jaka lekcja na koniec. Życie jest nudne. Chociaż warto też, myślę, że z tych nudnych rzeczy znajdować jakieś takie ekscytujące fragmenty. Ja na przykład dzisiaj... Co? Nie rozpychaj się. Moja poduszka.
Możecie mi pomóc wybrać dresy na wyjście z dziewczynami.
Czekaj, bo coś próbowałem powiedzieć.
A, dobra, mów.
Że ja dzisiaj na przykład znalazłem szczęście w układaniu widelcy w zmywarce. Krzywo się zaczęły układać. I pomyślałem, że jak zacznę inaczej układać, to już nie będą takie krzywe. I widzicie? I taka niby nudna rzecz, układanie sztućców w zmywarce, a jaką lekcję można wyciągnąć?
To chciałeś mądrego powiedzieć?
<laughs> Nie mam nic mądrego do powiedzenia.
Lepiej białe dresy czy brązowe?
A pokaż brązowe. Chyba poszło pokazać, ale na głowy nie da.
To są... To jest ten sam krój. To są te same...
To mam ciebie nagrywać?
No, no nie wiem, możesz.
Bo tu fajnie Lilka widać.
No to pokazuj na Lilkę.
<laughs> To są... Aha, te czarne to...
Dobra, tam już idę, no.
Dobra, no poka... No.
Brązowe czy białe? Taki off-white. Plus off-white'a jest taki, że nie ma dziury na kolanie, bo tu mi szczeniaki zrobiły kiedyś. Jak chodziliśmy na zdjęcia, to mi się, to jeden chyba mi zębem zahaczył. No więc, no ale białe. Może białe, bo w sumie mało chodzę przy Lilce w tych białych. A tam nie będzie żadnego psa. Nikt mnie nie ubrudzi. Dobra, lecimy w białym. I...
Ej, Ola, a twoje koleżanki oglądają daily vlogi?
Nie.
To chyba się cieszysz, bo będziesz miała co im opowiadać. Bo tak by wszystko wiedziały.
Tak. To prawda. A poza tym nie, nie wiedzą wszystkiego. Przecież są różne takie tematy, o których nie mówimy, więc... A wezmę i te, i te. Dzięki za pomoc. Bo może się przydadzą. Te, to, ale to jest dresiarska impreza. Bez dresów nie ma wyjścia. Ej, pokaż, bo ona tak słodko leży teraz. Tam schowała główkę i tak idzie spać.
A, a nie sądzisz, że może schowała głowę, bo ucieka przed tobą albo coś?
Wiesz co? Nawet nie gadaj takich, z takich rzeczy się nie żartuje. Ej, ja nie mam czasu tu z wami siedzieć, ja się muszę przecież jeszcze pomalować.
Przecież możesz się z koleżankami malować. Powinny się robić jakieś takie babskie rzeczy właśnie.
Nie.
Ja tak sobie to wyobrażam. Siadacie, malujecie się.
Ale one się nie malują.
One się nie malują? No może ty w końcu byś coś od koleżanek wzięła.
A ty chciałbyś, żebym się nie malowała?
No wiesz co, to by nam dużo czasu w życiu oszczędziło.
Ale ja lubię być pomalowana.
O. To pomaluj się raz i nie zmywaj.
Tak. Słyszałeś o czymś takim jak higiena?
No ale nie jestem fanem. No więc nic już się dzisiaj nie wydarzy. Zawiozę Olę do koleżanek i pój może na zakupy jakieś małe pojadę. No bo zostaję sam na weekend, no to mogę zaszaleć. Kupić pizzę mrożoną. Co, jak, jak jeszcze się szaleje, jak dziewczyny wyjeżdżają?
Czy to znaczy, że ja, cię, ja ci zabraniam kupować pizzę mrożoną, że dopiero jak wyjeżdżam, to sobie możesz kupić pizzę mrożoną?
Nie, ty mi nie zabraniasz kupować pizzy mrożonej. Gorzej, ty mi podjadasz, jak ja se kupuję.
Tak.
A tak będę miał całą dla siebie. Co się robi, jak dziewczyny wychodzą?
No na przykład możesz sprzątać, yy, posegregować rzeczy, zrobić pranie, umyć szafki. Takie zabawy.
Co dzisiaj zrobiłem, Ola?
Wyniosłeś śmieci.
No.
Zrobiłeś obiad.
No.
Nastawiłeś zmywarkę? Nie, rozpakowałeś zmywarkę?
No.
Coś ja zrobiłam.
Nastawiłem, rozpakowałem, zapakowałem resztę. A śmieci wyrzuciłem też worek z dwójkami psa.
No to fajnie, że zrobiłeś sobie taki rozpęd, to teraz przez cały weekend już będziesz na takiej fali po prostu pracy. Wstaniesz jutro o szóstej trzydzieści, pomyjesz okna.
A w ogóle nie, nie pogadaliśmy o tym, że ja do ciebie przez przypadek napisałem zamiast obiadujemy, to obradujemy. Wczoraj.
Tak, to było zabawne, jak się zapytałeś, czy dzisiaj obradujemy osobno.
I ty napisałeś, że ty dzisiaj obradujesz za nią? A ja potem jeszcze odpisałem owocnych obrad.
My chyba mamy śmiesznie ze sobą.
Przypomniało mi się to dlatego, że potem gadaliśmy o tej pizzy Domino's. Zamówiłem wczoraj Domino's i Domino's i od momentu zamówienia do momentu przywiezienia minęło ze dwadzieścia minut.
Dawaj tą dupkę małą, dawaj tą małą dupkę! O, ty, ty dupeczko. O, zabawa! O, tak. Przed chwilą spałaś. O! A ty wariacie mały. O, dawaj ją, dawaj ją. O! Uważaj na głowę. O, idź do Patryka, idź do Patryka.
Idź do Patryka. Hopaj tu. Hop na Patryka.
Nie, nie, no, nie.
Tak, dobrze, no, i do łapki. I tutaj na brzuch. Na brzuch. O, tak, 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 dobrze. Brawo, o tak. O tak. I ugniataj tam brzuchol.
Smacznego!
Ale co to jest to smacznego?
To.
To?
To jest to smacznego.
Nie, to jeszcze nie.
Czemu?
Bo mi smutno, że to będzie to ostatnie. Jeszcze chwilę. Wrócimy za chwilę. To nie było smacznego. Co? Patryk, wypluj to.
Lilka wam macha. Pa, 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 pa. Co? Ty uchem machasz. O, to już przepraszam, przepraszam, przepraszam. Lilka, przepraszam, co ty robisz? Gdzie ty tam wlazłaś i co ty chcesz? To jest Oli pokój, jak coś to update'u nie ma za dużego.
Patryk! Ty to pokazałeś?
No bo Lilka tu weszła i stoi.
Wyłącz to! Wyłączaj to w tej chwili.
Co tam, są zabawki twoje gdzieś? Pysiu, a jaką ty byś chciała zabawkę? Tam coś. Która? Piłka? O to chodzi? <clears throat> Nie o to chodzi. A o co? O tą piłkę? O tą piłkę. Gotowa?
Nie, bo mi jest smutno. Ja nie chcę, ja chcę od- oddalić ten moment od siebie.
Możesz, możesz nagrywać dalej ty, montować dalej ty, nie ma problemu.
Nie.
Dobra, to już. Bo przedłużamy niepotrzebnie. Na trzy. Raz, dwa, trzy. Smacznego!
Smacznego.
Ha?
O.